Witam was, widzowie. Dzisiaj odcinek z... Jak widzicie, mam jako, jakąkolwiek bym chciał zbroję. I będziecie mieć tego moda w opisie. On jest na jeden dwanaście dwa, jeden szesnaście pięć, jeden siedem kropka dziesięć, od, od jeden siedem kropka dziesięć do jeden szesnaście, jed-, od jeden szesnaście kropka pięć, ale na jeden szesnaście kropka cztery go nie ma. Ale dobrze, zaczynamy już. Patrz, jakie tutaj fajne są zbroje. Ale tutaj są tylko zbroje. Mhm. To jest, jest T N T na przykład zbroja. To jest aż milion dosłownie zbroi. Kaktus? O, invisibility. A wiecie, co to jest ten invisibility? To jest ta niewidzialność, no. Najzwyklejsza. O, ale zawsze byłem ciekawy, co zrobić z tą T N T zbroją. O kurcz, co to by było? Że tak mam zrobione, że tam na górze jest zielony pasek. Tak mi jest lepiej na tym tutaj jakby. O! Boże święty, jak się przestraszyłem. R się wybucha T N T zbroją z... Niszczy, niszczy. Nie! Biedny villager! Dobrze, już tego nie robimy, okej? Bo jeszcze zabijemy tutaj kogoś. A może spróbujemy zrobić taką jakby tutaj troszkę po prostu taką <laughs> pomieszaną zbroję. A, musi być cała zbroja? Mi się najbardziej do tej pory podoba ta tutaj. O nie no. Jak zacząłem tylko mówię, patrzę, patrzę sobie na tego moda i nagle myślałam, że mnie tam właśnie wyrzuci to, ale do tej pory mi się bardzo podoba ta. Sorry, że dzisiaj nie ma odcinka z Forzy, ale pomyślałam, że będzie wam miłe, jeśli nagram z Minecrafta może raz. Tak zrobię. Mm, a to zielone szkło. Zobaczmy, czy będę taki niewidzialny. Ej, jest niewidzialny, elo. Barery.
Uuu, to też daje invisibility. Invisibility. Lazurytu. Tutaj, tutaj jest wszystko ze zbroją. To jest wszystko. To jest wszystko. Może będzie jeden odcinek, że można craftować wszystko. Bo na, no, na razie ja wziąłem sobie taką Obsidian Chest Plate. Crafting! O, to... Ja nie rozumiem w ogóle tych aż tak. O, co to? Grzybowa chestplate? Grzyby chest. Nie, to, to są to lepsze. Magiczna latarnia. O nie! To jest zbyt mocne. Ile tego tu... Nie no. Ja, ja nie mogę dosłownie już tutaj. A co to da? O! Patrzcie, jesteście z jakimś typem em, i ucieka przed nim z takiej zbroi. I nie? Czekajcie, summon zombie. A, czekajcie, bo... O. I patrzcie, nagle bęk! Tak, tak robicie sobie, z kolegą się bijecie, nie? Ale zobaczmy. No, musi być cała zbroja, żeby to zrobić, rozumiecie? Cześć, Creeper! Ty umiesz chyba wybuchać, prawda? Hej, patrzcie. Dom villagera. Po nim. No, wystarczy, że jest... Ej, weźmy sobie... Pójdźmy na jakiś, jakąś inną wioskę. O ile będzie. O, już jest. Albo i nie. Czekajcie, ale co to jest? Ej, no co to? Fajna zbroja, muszę widzowie powiedzieć. Patrzcie. O, o. Siema. Nara. Nara, chłopie. Po twojej zbroi, nie? I... O, ta też jest jakaś chyba tutaj. Nawet. Patrzcie. Gdzie? Jesteście przebrani za szkło. Na przykład tutaj zrobimy szybę. Zobaczcie sobie. Czy byłoby nas widać chociażby troszeczkę tam? Czekajcie, o, o. No, prawie w ogóle nie widać. Widać te krawędzie, gdzie ludzika tak nagle. To się przestraszacie.
Hmm, a jakie są jeszcze?
No, niewidzialność jest to tutaj na jeden dwanaście dwa. Twarda ziemia.
Nie wiem, co to jest. Czekajcie, spróbuję je, bo ja nie znam. Nie wiem, co tutaj pisze. Naprawdę nie wiem. No. I co to daje? O. Hmm, zobaczmy.